Pies, który, słuchajcie, przez 10 lat swojego życia przebywał w łódzkim schronisku, właśnie znalazł kochający dom.
Jejku, taki trochę Monte.
A był tam od praktycznie urodzenia. To znaczy znaleziono go jako maleńkie stworzenie, małego szczeniaka. W 2015 roku w październiku trafił on, został znaleziony na ulicy. Był wtedy paromiesięcznym szczeniakiem i przez 10 lat, ponieważ był płochliwy, nie dawał się wyprowadzać na smyczy, trwała taka jego gdzieś próba poznania z wolontariuszami, którzy chodzą na spacery z tymi psiakami. I potem po zmianach w schronisku w Łodzi, kiedy to zaczęto miksować i psy, i wolontariuszy, nagle natrafił na osobę, która postanowiła wziąć go i spróbować tego, czy będzie mu dobrze w ogóle w jej domu. Przez 5 kolejnych tygodni psiak przebywał coraz więcej i coraz dłużej z nową swoją opiekunką. <laughs> Pani Kołodziejczak mówi o tym, że pięknie się otworzył na wolontariuszy i jak to mówimy, przez żołądek do serca był typowym parówkożercą. Za parówki się dał sprzedać i teraz pani właścicielka, która jest z tym psiakiem od kilku tygodni, albo od paru dziesięciu dni tak naprawdę, bo temat jest super świeży, mówi, że faktycznie za parówki zrobi wszystko, ma kochający dom.